Witam. Chciałem Wam pokazać ładne miejsce w Kiekrzu, gdzie warto się wybrać z rodziną i poodpoczywać sobie wspólnie. Oto plaża w Kiekrzu. Bardzo ładna. Tu jeszcze trawki nie skosili, ale warto to odwiedzić, przyjechać z całą rodzinką, wypoczywać. Pokażę Wam ładne tereny. Pójdziemy sobie na plażę. To jest mój drugi filmik, więc trochę może tak dziwnie nagrywam, albo mówię. Nie potrafię lepiej nagrać. Zobaczcie sobie, jaką ładną ścieżkę tutaj mają dzieci na jazdę na rowerze. Jaka piękne jeziorko, czyściutkie. Co roku tu przyjeżdżamy. Ładne pomosty. Latem oczywiście ratownicy są. Pomost jest do wypoczynku. W popołudniowych godzinach tutaj sobie pływają kajakami, żaglówkami. Na razie jest za wcześnie, żeby ktoś się tu pojawił. No mówię, ładnie tu można sobie spędzić czas. Dzieci mają tu atrakcje, zaraz wam pokażę jakie. Tu ratownicy sobie siedzą. A tu jest plaża ładnie wysypana piaskiem. Malutka, ale ładna. Sami zobaczcie. W niektórych miejscach trawa skoszona. Dla małych dzieci oczywiście jest plac zabaw, zaraz wam go pokażę. Nawet leżaczki są tutaj na stałe. Można sobie wypocząć, nie trzeba brać swoich. Tu mamy piękny placyk zabaw, zobaczcie. O, piękny statek. Pobawić się można tutaj. Dzieci będą miały frajdę. Zjeżdżalnie są. Nawet dwie, jedna taka malutka. To oczywiście w popołudniowych godzinach można iść na lody. I nie tylko. Zjeżdżalnia jest dosyć duża. Parę rzeczy mamy tutaj.
Mówię, to jest mój drugi film, więc mówię, może tak dziwnie nagrywam. Może niezbyt profesjonalnie, ale dopiero raczkuję, jeśli chodzi o nagrywanie. Mamy tutaj, o, z rodziną można sobie przyjść. Spójrzcie, jak ładnie. O, można sobie grillka zrobić. Grillek jest tutaj. Zobaczcie, jak ładnie. Ławeczki są do wypoczynku. No i oczywiście dla bardziej aktywnych, czyli dla osób, które lubią ćwiczyć, mamy też siłownię. No, jak na dzisiejsze standardy jest nawet więcej niż dobrze. Mamy tu pełno ćwiczeń różnego rodzaju. Każdy znajdzie coś dla siebie. Nawet toalety są. Więc tak Wam jeszcze pokażę to z zewnątrz, jak to wszystko wygląda. Tu mamy do ćwiczeń. Tutaj jest do ćwiczeń. Zobaczcie, jak ładnie sprzęcik jest. Dla dorosłych jest tutaj miejsce, żeby sobie wypocząć, porozmawiać, odpocząć. Widok też jest ładny, jeziorka. Wszystko bliziutko, ładnie. Prosiłbym Was bardzo o subskrypcję, ponieważ to mnie trochę zmotywuje do dalszego nagrywania. Jak się Wam podoba i chcecie, żebym więcej takich miejsc w Kiekrzu nagrał, to jak najbardziej każda subskrypcja się przyda i polubienia. No, polecam, naprawdę to miejsce polecam, bo jest naprawdę przytulnie i fajnie. Pozdrawiam. Mam nadzieję, że jeszcze coś nagram fajnego i że Wam się to spodobało.